Stwierdziłam, że przyspieszamy konkurs, bo konkurs miał być za 2 tygodnie, a konkurs będzie za niecały tydzień. W poniedziałek 7 będzie konkurs. Weźcie udział. Oczywiście trzeba zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę, żeby można było wziąć udział w konkursie. Ale już 7 marca będzie konkurs. I oczywiście przedstawię zasady wzięcia udziału w konkursie, kto może wziąć, kto nie może, więc dowiecie się wszystkiego wkrótce. Cześć, do zobaczenia, no i zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Takie coś mam. To są niby łamiszczenki, tak paczka wygląda. 62 grama. Są smaki cytryna, winogron, pomarańcz, wiśnia, jabłko. A jeszcze w międzyczasie, bo obiecałam, greckie cukierki mam. Dwa cukierki. Zobaczymy, jaki mają smak. Papierki zupełnie inne niż te nasze. Czerwony kolor. Tak to wygląda, wygląda jak galaretka. Smakuje jak galaretka. Z nadzieniem różanym, bardzo dobre, powiem wam, pyszne. Drugi cukierek. Też czerwony, czyli pewnie też będzie różany. Bardzo dobre. Przejdziemy do testowania tego. Oj. To pisze open, ale nie wiem, czy to się właśnie ciągnie, czy jaka cholera. Zapach owocowy. Dobra, potworzę tak. Takie kuleczki różnych kolorów. Może na początek wezmę kolor żółty. Czy to łamiszczenka? Nie, w ogóle. Miękkie bardzo. Konsystencja podobna jak Skittles. Smak bardzo wyczuwalny. Zapach też czuć. Pomarańczowy.
Powiem Wam, bardzo dobre. Smakowo może do Skittlesów nie jest podobno, ale konsystencja jest bardzo podobna do kulek do Skittlesów. Teraz kolor zielony. Taki trochę kwaśny, jabłko, ale dobre. Kolor taki dosyć ciemny. Bardzo dobre. Powiem Wam, że te smaki takie trochę kwaskowate są, ale dobre, polecam Wam. Cześć, do zobaczenia. Stwierdziłam, że nagram dalszą część testowania. Mam Skittlesy takie, bo te ciemne już zjadłam, bardzo dobre były. No i hot tamales, ale smaki tropikalne. I też są takie smaki to pikantne. Myślę, że to zostawię na później. Może przejdziemy do testowania Skittlesów. To wydaje się, że może być ciekawszy smak. Mówię, stwierdziłam, że nakręcę to w jednym filmiku, żeby tam się nie rozdrabniać. Będzie trochę dłuższy filmik, ale już dwie rzeczy. Zapach. Ciekawy zapach, dziwny zapach. To są jakieś Skittlesy, Skittlesy Desserts. No zapach inny, powiem wam. Ciężko taki, nie wiem co, ciężko określić. Jeszcze zielony, dobra, mam te Skittlesy. Tak, kolor. Myślę, że przejdziemy do próbowania. Kolor czerwony. Chyba malina. Jak patrzę właśnie, żebym... Chociaż nie, to nie jest malina. To niby to są sorbety, to są smaki sorbetów, z tego co widzę. Na pewno inaczej smakuje niż te standardowe Skittlesy. Zielony.
Powiem wam, jak wszystkie te smaki się je Skittlesów, to taki jest posmak, jak się szejki pije, to takiego mleka jest posmak, jak to właśnie w przypadku tych Skittlesów. Że faktycznie czuć ten smak, ale posmak jest właśnie taki mleczny, ale powiem wam, bardzo dobre też. Polecam chociaż, aczkolwiek wydaje mi się, że te wcześniejsze, co miałam, były dużo lepsze. Witajcie o poranku, jest godzina 8. Dla niektórych poranek, dla niektórych nie poranek. Dzisiaj testowanie oczywiście słodyczy Hop Tramalec. Tak to wygląda. To nie jest o smaku cynamonu jak wcześniej, tylko o smaku owoców, bo jest mango, arbuz i limonka. Myślę, przejdźmy do testowania. Oczywiście tym razem przygotowałam sobie napój. To lecimy. Po tym cynamonowym już mi wystarczy wrażeń, więc napój jest przygotowany. Plus standardowo to okienko takie do wyrzucania, znaczy do wyciągania fasolek jest kijowe. Tu mamy żółty. Wam nie mogę żółtego znaleźć koloru. Pewnie gdzieś jest. Czy to żółty? No powiedzmy, że żółty. Dobra, lecimy. Już wam pokazuję, jak te fasolki wyglądają. Tak wyglądają. Mam nadzieję, że widać. To może wiecie co, zacznijmy od limonki. Kolor zielony. Strasznie się klei do zębów. Ale dobre. Czuć taką pikantność, ale jest znośna. Może teraz smak arbuzowy. To jest niby żółty, bo innego koloru nie znalazłam. Też dosyć dobre, ale czuć też, <clears throat> że jest pikantne. Teraz mango.
Widzę, że pisze mango tango, pineapple pint, lemon fever. Powiem szczerze, tak mi się wydaje, że te mango takie najsłabsze było, a najmocniejsze, no. Patrzcie, no ten zielony kolor <clears throat> limonka to mi się wydaje, że była najmocniejsza. Ale powiem wam, na pewno są dużo słabsze niż te od tych cynamonowych, więc mogę wam je polecić. Tak pikantne strasznie nie są, tak ta paczka wygląda. Cześć, dzisiaj do mnie przyszły dwie paczki. Znaczy wczoraj już awizo mi przyszło, ale dopiero dzisiaj mogłam odebrać. Już jedną paczkę otworzyłam. Jest to płyta By My Life z autografem Beaty, trochę rozmazany, ale jest. Jest to płyta no, z nagranymi koncertami na DVD i CD akustyczna. Tak wygląda. Gdzie że widać. Z drugiej strony tak samo się otwiera. Jeszcze jest oprócz tego jakaś tam książeczka. Jeszcze nie miałam okazji zobaczyć. Ale tak się ta płyta prezentuje w ciekawy sposób. Fajnie wygląda. I przyszła druga paczka. Tak wygląda. Muszę ją otworzyć, bo jeszcze nie otworzyłam, ale podejrzewam, że to jest t-shirt z Pepsi, który zamawiałam. Tak mi się wydaje, bo raczej nic innego nie zamawiałam. Muszę tak otworzyć, żeby nie uszkodzić tego. Dobra. Jest to faktycznie t-shirt z Pepsi. Tak ten t-shirt wygląda. Otworzymy. Zobaczymy. Ja po prostu nie zbierałam punktów, bo nie chciałam zbierać punktów. Stwierdziłam, że sobie wezmę i zamówię przez internet, bo będzie łatwiej. Tak on wygląda. Mam nadzieję, że cokolwiek widać. Taki materiał, no, może być, bo to jest 50% bawełny, 50% polister, czy jakoś tak, jak dobrze wymawiam. No i tak ten t-shirt się prezentuje. Akurat sobie wzięłam rozmiar L-kę. No fajna, fajna koszulka. Cześć, do zobaczenia.